Nowe ławki, sporo miejsc parkingowych i odnowiona kostka. Tak obecnie wygląda pszowski rynek. Jednak mieszkańcy nie powinni zbytnio przyzwyczajać się do obecnej nowej odsłony rynku. Jak mówi burmistrz Pszowa Marek Havel, wkrótce to miejsce ponownie zmieni wygląd.
To tylko pierwszy, mniejszy etap tego, tej rewitalizacji centrum Pszowa. Przed nami jeszcze prace w Parku Jordanowskim, no i na samej płycie rynku. Słychać tutaj w tle piły. To jest wycinka drzew właśnie, która wiąże się z rozpoczynającym się za tydzień drugim etapem, bo za tydzień będzie już mógł wejść wykonawca i zacząć pierwsze roboty, na razie prace ziemne w parku, które są właśnie w związku z drugą częścią rewitalizacji centrum miasta.
Pierwsze prace już trwają, jednak na ich efekty przyjdzie mieszkańcom jeszcze trochę poczekać.
Prace pełną parą ruszą na pewno na wiosnę, wtedy także niestety znów będzie nie, nie do użytku płyta rynku, trochę miejsc parkingowych także odejdzie na czas, na czas samego remontu rynku i pracę pragniemy zakończyć gdzieś jesienią dwa tysiące trzynastego roku, wtedy już całość tego terenu oddamy na powrót mieszkańcom.
Według zapewnień teren nowego rynku będzie zagospodarowany bardzo efektywnie i efektownie. Oprócz miejsc parkingowych na terenie rynku i Parku Jordanowskiego powstaną skwerki, deptaki i alejki z ławeczkami. A wszystko to dzięki wsparciu Unii Europejskiej.
Dzięki temu, że pozyskaliśmy grant z Unii Europejskiej właśnie w ramach funduszy rewitalizacyjnych, osiemdziesiąt pięć procent kwoty jest pozyskana z funduszy unijnych. Ta część jest praktycznie rozliczana, czy też już rozliczenie zostało zakończone. No, przyszła część dopiero czeka na, na realizację i rozliczenie. Koszt tej, tej, tego drugiego etapu to cztery i pół miliona złotych, z czego udział miasta to siedemset tysięcy.
Tyle będzie kosztowała gruntowna zmiana wizerunku ścisłego centrum Pszowa. Z pewnością nie będą to pieniądze wyrzucone w błoto. Komputery jeszcze pachną nowością. Ponad dwadzieścia ultranowoczesnych laptopów już czeka na swoich użytkowników, ale poczekać będą musiały jeszcze dłuższy czas. Sam sprzęt komputerowy to jedno, ale kwestią zupełnie inną jest specjalne oprogramowanie, które pozwoli na pracę w sieci oraz podgląd przez nauczyciela tego, co robi uczeń.
Myślę, że dla nas jest to wielkie wyzwanie, dlatego że jesteśmy jedną z nielicznych szkół i tym wszystkim, tymi doświadczeniami i tym, co nam się uda i tymi porażkami, które mogą się okazać, że, że będą nieuniknione, będziemy się dzielić z innymi szkołami.
Szkoła podstawowa numer dwa w Pszowie to niewielka placówka. Uczy się w niej około stu pięćdziesięciu uczniów. Tak wielki i kosztowny projekt mogła realizować tylko dlatego, że znajdują się tu klasy integracyjne. Ministerstwo Edukacji Narodowej, które dofinansowało zakup laptopów, w pierwszej kolejności zwracało uwagę właśnie na ten fakt. Inne większe szkoły musiały odejść z kwitkiem.
Szkoła podstawowa numer dwa w Pszowie Została wybrana do tego ekskluzywnego grona trzystu osiemdziesięciu szkół w całej Polsce. Zaznaczam, że jako jedna z dwóch szkół w naszym powiecie, w której realizowany jest program Cyfrowa Szkoła. I to właśnie, co tu widać, to efekt właśnie tych działań związanych z realizacją tego programu.
Komputery całkowicie zastąpią zeszyty. Uczniowie nie będą brać ich do domów. Laptopy noc będą spędzać w tej właśnie szafie, gdzie uzupełnią poziom baterii. W ciągu dnia zastąpią wszelkie pomoce dydaktyczne, lecz nie będą przypisane do jednego ucznia. Jeden komputer przypadnie w udziale kilku młodym adeptom technologii informatycznej. Swój warsztat pracy oraz przyzwyczajenia będą musieli zmienić także pedagodzy, którzy w czasie rzeczywistym uzyskają dostęp do tego, co pisze oraz co przegląda każdy jeden użytkownik systemu.
No, nauczyciele będą również mogli w dogodniejszy sposób pracować i lepiej pracować, bo będą mieli lepsze warunki pracy. Wyobrażamy to sobie, że tempo pracy, organizacja na lekcji będzie troszeczkę inna, bo dzieci lubią ten sprzęt, dzieci uwielbiają komputery, no i, i myślę, że to ich za, zmobilizuje do dalszej i lepszej pracy.
Na koniec kilka słów o pieniądzach. Całkowita wartość projektu to niecałe sto tysięcy złotych, których próżno szukać w budżecie szkoły. Nieco ponad dwadzieścia trzy tysiące wyłożył pszowski magistrat, pozostała kwota pochodzi z budżetu państwa.
W ramach tych pieniędzy została wykonana w całej szkole sieć bezprzewodowa. Zostało także zakupionych dwadzieścia sześć laptopów dla uczniów, cztery laptopy do prowadzenia lekcji i także cały hardware z tym z, z, związany.
Na razie sprzęt trzeba rozpakować, a oprogramowania zainstalować. Cykl zajęć z wykorzystaniem komputerów zamiast zeszytów rozpocznie się wraz z nadejściem nowego roku. Szkoła podstawowa numer dwa oprócz laptopów otrzymała również nowy wygląd. Wszystko za sprawą termomodernizacji, która była przeprowadzana w ostatnich tygodniach.
Tym właśnie obiektem zamknęliśmy termomodernizację. Znajdujemy się obecnie przed boczną elewacją budynku Szkoły Podstawowej numer dwa. Dzięki pieniądzom unijnym udało nam się zakończyć termomodernizację wszystkich placówek w Pszowie. Pieniądze unijne pozwoliły na stermomodernizowanie trzech przedszkoli oraz jednej szkoły i w ten sposób zamknęliśmy już termomodernizację. Pieniądze, które otrzymaliśmy, czyli około dwa miliony złotych, powoli rozliczamy i kończymy. No myślę, że wszystkie szkoły wyglądają bardzo estetycznie i oprócz tego są energooszczędne, no i odnowione.
A szkoła podstawowa numer dwa doczekała się termomodernizacji jako ostatnia z tego względu, że pieczę nad budynkiem sprawuje konserwator zabytków i wszystkie prace musiały być przeprowadzane pod jego nadzorem.